Jesteś dzisiaj ładny w tej kamerze, Paco. Maciuś? A co dzisiaj zrobiłeś, żeby stać się performerem legendą?
Dobre pytanie! Cześć kochani, z tej strony Maciej Kulhawik z kanału Maciej Kulhawik Vlog, autor vloga w czerwonych butach, który dokumentuje moją ścieżkę od bycia nikim do stania się legendarnym performerem. Widzicie, po wczorajszym odcinku rozmawiałem ze swoim kolegą, przyjacielem, idolem, mentorem Michałem Kociołkiem i mi napisał, że chyba pora zacząć Create Over Document, bo takiej fai nie może być więcej na tym vlogu. Zupełnie się z nim zgadzam, bo wczoraj bełkotałem nad tym jeziorem jak potłuczony, natomiast widoczki były piękne, więc chociaż mam nadzieję, że to wniosło jakąkolwiek wartość w to wideo. Więc rozmawialiśmy z Michałem, żeby przyjąć jakąś taktykę na tego vloga. Tutaj sobie przygotowałem notatki w mapie myśli, żeby przyjąć jakąś taktykę, coś trzeba zmienić, żeby wrzucać jakiś ciekawy content, jak na przykład sadzenie rzeżuchy na dachu, albo choćby wyprowadzanie psa na spacer. I Michał powiedział jedną ważną rzecz, żeby przede wszystkim chyba zrobić sobie listę tematów, których już więcej nie poruszać na tym vlogu. No i na tym skupimy się w tym odcinku. Moi drodzy, wypisałem sobie 7 rzeczy, czy 7 tematów, których więcej, obiecuję, nie poruszę na tym vlogu, a jeśli je poruszę, to możecie mnie, kochani, zlinczować w komentarzach. Zaczynamy! 1. Nie porównywać się z innymi. W końcu, w ogóle zero. Nie porównywać się z najlepszymi youtuberami, nie porównywać się z innymi iluzjonistami, nie porównywać się w szczególności z Magią Y, który chociaż ma około miliona subskrypcji, no to te staty z miesiąca na miesiąc spadają, a mamy nadzieję rosnąć w górę tutaj z tym vlogiem. Co ciekawe, tą marynarkę, która tak idealnie pasuje do dresów mojego wujka, które noszę już tutaj szósty dzień od soboty. Tę marynarkę w 2014 roku dostałem od Magii Y, za co mu serdecznie dziękuję, bo pasuje na mnie idealnie. Nie sądzicie? 2. Nie będzie w końcu srania, ile to ćwiczę, ile to nie czytam książek, ile to nie słucham podcastów. To już wszyscy wiemy, wszyscy przynajmniej stali obserwatorzy tego vloga, wszyscy stali subskryberzy. Teraz postaram się wyciągać jakieś wnioski z tych książek i z tych podcastów, czego się w końcu z tego całego czytania nauczyłem. 3.
Nie będzie narzekania, bo choć uważam się za pozytywną postać, to czasem jak wkręcę się w ten wir negativity i w tą spiralę ciągnącą w dół, no to ciężko się z tego wyrwać, ciężko z niej wyjść. 4. Nie będzie bólu dupska, że inni mają lepiej, że inni mają więcej, że inni mają więcej subskryberów, że nic w życiu nie osiągnąłem, bo to się zgadza, ale ten vlog ma dokumentować moją ścieżkę na szczyt, a nie, że od razu mam się tutaj stać performerem, youtuberem, influencerem, szafiarką, legendą. Bo nawet gdybym dostał jutro te milion subów od Magii Y, tak jak tę marynarkę wspaniałą, piękną, chyba z Zary, chociaż nie wiem do końca, z Zary, to wcale nie byłbym taki szczęśliwy, że dostałem ten milion subów, bo sam bym sobie na niego nie zapracował. Marynarkę dostałem za fryty, sam na nią sobie nie zapracowałem, ale bardzo mi się podoba i dobrze mi się nosi i fantastycznie w niej wygląda. Numer 5. Nie będzie obniżania swojej własnej wartości, bo to, że mam 30 wyświetleń, a nie 30 miliardów wyświetleń, wcale nie wartościuje mnie jako człowieka, jako performera i to, że inni mają lepiej, to, że inni mają więcej, to znaczy, że oni wiedzą coś, czego nie wiem ja i mogę się czegoś nauczyć. Mogę się tego nauczyć. Mogę się czegoś nauczyć od pana Friza. Czy Roberta Gryna na przykład. 6. Z bólem serca mówię ten podpunkt, ale... A co ty się tam tak śmiejesz za tą kamerą? Dziękuję. Z bólem serca czytam ten podpunkt, ale... No dobra, nie będzie takiej monotonii tego, że cześć, to Maciej Kulhawik, w czerwonych butach, wypiłem 3 szklanki wody, zrobiłem hiszpański, zjadłem pyszne, zdrowe śniadanko. No dobra, trochę było monotonnie, postaram się urozmaicić ten content, nawet jeśli to jest dawka daily dawka mojego rozwoju, który codziennie wygląda tak samo i jak widać, jesteśmy tutaj któryś już dzień z rzędu na kwarantannie, któryś dzień w tym samym małym domu, ale wymyślamy tutaj dla was różne sety, plany zdjęciowe, prawda, żeby urozmaicić chociaż atmosferę. Jezu. Oko. Dobra. I 7.
I podpunkt numer 7, co też z bólem serca przyznaję, bo lubię o tym mówić, ale no dobra, nie będę już o tym mówił, jak bardzo chciałbym być kiedyś kimś, zrobić coś, gdzieś dojść, bo to już wszyscy wiedzą, że chciałbym, tak chciałbym, chciałbym bardzo, no i tego, że chciałbym się uczyć mówić na tym vlogu, bo jak widzicie, nie umiem, a staram się mówić do kamery, co sprawia mi jakieś tutaj trudności, ale i jednocześnie ogromną przyjemność, a to, że to chce ktoś jeszcze tam z drugiej strony ekranu oglądać. I nie mówię o tym, że Natalia chce to z drugiej strony tej kamery oglądać, bo wcale ona nie chce tego robić, ale została tutaj delikatnie zaciągnięta siłą. Bardzo mnie cieszy, że ktoś chce to oglądać, że ktoś chce być ze mną na tej ścieżce i kochani, postaram się, naprawdę się postaram w tym sezonie dostarczyć wam quality content. A co to będzie za content i co tego, co nie będzie, to wiemy. Nie będzie porównywania się negatywności, nie będzie mówienia, że chcę dojść, nie będzie monotonnie. A jak będzie? Tego dowiemy się w kolejnym odcinku vloga w czerwonych butach. Mówił do was ja? <laughs> Mówiłem do was ja, wasz ulubiony prowadzący, youtuber, influencer i posiadacz tej cudownej marynarki od Magii Y. Do zobaczenia jutro. Elo! Wychodzę! Wyszedłem.